Dzień dobry. Ja chciałam przeprosić za tamte warsztaty. Siostra mi zaginęła i po prostu musiałam jej poszukać.
<clears throat> Ja miałam świetnego kucharza, który znikał co pewien czas. Potem, gdy się zjawiał, to mówił, że mu babcia umarła. Ja liczyłam, że miał 12 tych babci.
Ja mam jedną siostrę.
A na co ty czekasz? Idź po fartuch i do roboty.
Dziękuję.
Pati! Więc tutaj rośnie nowa szefowa kuchni?
Szefowa kuchni. Knajpę swoją chcę zakładać, to muszę wiedzieć co jak, nie? No to co, idziemy na tę kawę, czy masz ją w termosie i złapiemy tutaj?
Idziemy.
Szefowa kuchni, wiesz co?
No. Teraz rozumiem, dlaczego pracujesz jako kelnerka.
No.
Otwierasz knajpę, musisz poznać zaklęte rewiry. Jak barman puszcza własny alkohol, kto się z kim dzieli i tak dalej.
No. Wiadomo. A ty co robisz?
Studiowałem budowę okrętów, ale pracuję u ojca. Mamy małą fabrykę mebli w Rumi.
No i widzisz, właśnie o to chodzi. Jak będę potrzebowała jakichś krzeseł albo czegoś do mojej knajpy, to się do was zgłoszę, nie? To co, podwierzysz mnie?
Jasne.
Mam kupę nauki, wiesz? Technologia żywienia, ty. Taka cegła do przeczytania. No, daj jeszcze kawkę i jedziemy.